Nie wiedzą z kim chcą na noże iść, jak zapomnieć mam, co zrobili mi. W mym sercu gniew, bo teraz wiem, zasłużyli więc na bolesną śmierć.
Yeah. Yeah. Yeah.
Dopóki się mam, nie mogę poddać się. Jedynie zdrajca by rozważył wojny kres. Zapłacą nam za dzień, gdy w dłonie wzięli miecz, przelali boską krew.
Niech wiedzą, że nadchodzi sztorm. Bój, spadnę niczym z nieba, grom ze sobą. Biorę cię w dół na samo dno, na samo dno.
Oko za oko od zawsze tak jest, rachunki wyrównam, zgotuję im cześć.
Niebiańska moc prowadzi na dno grzeszników los, na samo dno.
Ty myśleć o zwycięstwie, nadal będziesz już po mojej zemście. Gdy odbiorę ci powód, żeby żyć, będziesz więcej się o za tragedię. Pożałujesz, że nie pomogłaś jej, jedynej duszy, co dopełniła cię. Może wtedy pojmiesz, jaki jest mój cel. Cierpienie me podzielisz i zrozumiesz mnie. Niech wiedzą, że nadchodzi sztorm. W bój spadnę niczym z nieba grom, ze sobą
Zabiorę cię w dół na samo dno, na samo dno.
Oko za oko od
Od zawsze tak jest, yeah.
Rachunki wyrównam,
Gotuję im rzeź, niebiańska moc prowadzi na dno grzeszników los, na samo dno.